Cześć wszystkim, przyjechała do nas Astra z usterką, mianowicie taką, że zegary zatrzymały się, wskazówka zegarów zatrzymała się na tysiąc obrotów, no i są martwe. To oznacza, że nic się na nich nie wyświetla po włączeniu zapłonu. Zapłon jest włączony, nie gaśnie, jak widać, martwe całkowicie. Eee, jak to się stało? Stało się to tak, że auto było prane. Prali auto i no, próbowali je naprawić, jak widać, prawda, że tutaj jest porozłączane. E, auto było prane, pewnie pozalewali moduły, zegary, ciężko powiedzieć. No należy to rozebrać i sprawdzić, co dokładnie tutaj się stało. Od czego zacznę? Zacznę na pewno od wyjęcia tego w ogóle całego panelu. On już był demontowany nie przeze mnie, tylko przez osoby, które chciały naprawić tą. O, one pięknie stoją w ogóle, więc zaczął chyba bym od wymiany tego. To nie reaguje, ale rozbiorę to jeszcze na stole. Samochód jest po praniu. Wiadomo, że jak się leje lancą na zegary i na inne elementy elektroniczne, to można je w łatwy sposób zepsuć. Dlatego też rozkręcimy tył i zobaczymy, czy nie ma gdzieś spalonej płytki. To będzie widać, prawda, czarne jakieś tam, brązowe. No ale nie zawsze niestety. Nieraz trzeba w ciemno działać i wymieniać. Na pierwszy rzut oka nie widać, <clears throat> żeby coś było upalone. Powiem wam, że w środku to nie widać żadnego upalenia, chociaż tutaj jest jakieś takie brązowawe.
Hmm. Wygląda, to wygląda na opalone. Śmierdzi, ale według mnie ktoś to rozbierał i to jest brudne. Także wiecie, co zrobimy? Ja widzę tutaj wszędzie jakieś tłuste plamy. Zrobimy test. Mm.
Test testowy.
Tak. Zrobimy test. I słuchajcie.
Opowiem pan.
Tak. Przemyjemy to specjalnym płynem do elektroniki. Nie żałujemy kostkę. Dobra, żeby to otuścić i teraz przedmuchamy to dobrze. Idziemy do samochodu. Bezpieczniki zostały sprawdzone, więc tu jest w porządku. Ech. Tak się kończy pranie tapicerki w nieprofesjonalnym zakładzie. Coraz więcej ludzi kupuje odkurzacz piorący i działa na własną rękę, nie, ma, nie mając o tym pojęcia. Ech, dobra, zobaczymy. Najwyżej buchnie. O, coś działa. Jakaś lampeczka jedna się świeci. Voila. No i zrobione. Zobaczymy, czy aby na pewno wszystko. Ech, czyli problem rozwiązany. Jeszcze zobaczymy jedną rzecz, światełko. Proszę bardzo. Problem został rozwiązany. A mianowicie usterką był, była wilgoć, jaką mieliśmy na tej płycie. No i powodowało to zwarcie. Także problem został rozwiązany.
I, no i składamy to, żeby klient mógł odebrać swoją asterkę. Przed montażem wyczyszczę z plam ten zegar cały odtłuszczaczem. Montujemy to już ostatecznie. Tylko gdzie są śrubki od tego, to już klient musi jechać do osoby, która to robiła i nie zrobiła. Ej, kurczę bele. Idź to. O rany, teraz ja będę... Ech. Nic, muszę znaleźć jakieś śrubki, żeby mu to przymocować, bo przecież nie puszczę go z takim zegarem. Wymontowali i zapomnieli o śrubkach. Idę poszukać coś. Tu jakieś znalazłem. I takie damy. Jedna, druga skręcona. No i teraz osłona dolny panel. Sprawdzimy, czy działa wszystko. Jak widać, działa. Trzeba było poprawić efekt po praniu. No i naprawione. Do następnego, cześć.